Witam, z tej strony Gregor. Chciałem was dzisiaj powitać ponownie w grze BattleForge, gdzie strategicznej, w której to karty są naszymi zaklęciami, budynkami oraz jednostkami. Rozsiądźcie się wygodnie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz pod filmikiem, a ja zapraszam was do oglądania dzisiejszego odcinka, gdzie dzisiaj będziemy kontynuowali pierwszą kampanię Battleforge'a, kampanię dla jednego gracza, gdzie będziemy tym razem uwalniali miasto Hope spod oblężenia. Rozsiądźcie się zatem wygodnie, albowiem czeka nas ciekawa podróż. I zobaczymy, co musimy na tej mapie tym razem zrobić.
As the first battle of the Twilight War loomed, it was clear the mortal races desperately needed aid. The leader of the Skylords, Brannock, claiming victory could only be achieved by finding the gods, had disappeared months before in what some of his fellow Skylords thought a fool's quest. Shepherded by his rebellious daughter Viridia, mortals, most of them humans of the Northern Lyrish Empire, gathered near the city called Hope. She believed there they could both make a new beginning and defend against the Twilight creatures. Further disobeying Brannock, Viridia convinced some of the Skylords to use the Forge to conjure legendary creatures and wonders of old. Moon, his able lieutenant, remained silent in the face of Viridia's plans.
Okej, to już wiemy, co musimy zrobić.
You've arrived just in time. I can't save this dying world without you. My father, Brannock, believes the gods will save us, but they're gone, and we must act.
Pomożemy ci, spokojnie.
Our enemy lays siege to the ruined city of Hope. We must crush their attack and save the people there.
Czyli bogowie odeszli i teraz musimy zająć się
A tragedy unfolds. Three groups of fugitives are trapped outside the city. The enemy moves towards the group at the western enclave.
wypaczonymi.
Hurry there. Defend them.
Jasne, rozumiemy, Veridia. Mamy dostać się i uratować te wioski. Dobra, na razie idzie dobrze. Więcej zarażonych mi mamy tutaj na głowie. Więc musimy się nimi zająć i to szybko. Tam jest mur. Mur się nam przyda. E, no, jedźcie na nich. Dobra. Co trochę nam ułatwi.
Dobra, poślemy już nomadów do przodu. Orkowie wraz z naszymi łucznikami powinni sobie poradzić. A to, że już mamy drugi monument w pobliżu, to nam się przyda, bo dla przypomnienia, monumenty pomagają nam w budowie kolejnych tierów, dzięki czemu będziemy mogli używać większej ilości kart. Okej, niech pędzą nomadzi. Dobra, poślemy tych orków od razu do obozu. I kolejną od razu tutaj studnię wybudujemy, bo głównie energię zyskujemy właśnie z tych studni. Dobra. Zarażeni pokonani. Teraz zniszczmy te budynki w pobliżu.
Your forces are under attack.
Dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. Te studnie tam się... Te studnie też się nam przydadzą. Dobra, mamy czterech nomadów. Możemy próbować powoli jechać dalej do przodu. Oj, trochę tutaj ich już jest. Ale mam plan. I na razie idzie wszystko zgodnie z planem.
No, don't let them draw you away. Go to the Western Enclave.
Teoretycznie, jeżeli ich załatwimy tutaj, to nie będziemy musieli się martwić o tą enklawę, więc...
Na spokojnie, Veridia. Teoretycznie wiemy, co robimy. Chyba. No bo nie oszukujmy się, jeżeli będziemy niszczyli miejsca, z których oni przychodzą, to nie będą mieli jak zaatakować. Dobra, ta wieżyczka już jest powoli niszczona. Tutaj jest trochę gorzej, ale jakoś dajemy radę. Niestety, ci, niestety nomadzi są trochę drodzy. Ale jak widzicie, są bardzo dobrą jednostką na pierwszym tierze. Jak chodzi o właśnie wykorzystywanie ognia. A moja talia skupia się głównie z istotów ognia, cienia i właśnie bandytów, czyli ognia i cienia. Co też można było zobaczyć już u mnie, jak ta talia potrafi kosić powoli. A tu się pojawiła, no, nie mała grupka wroga. Może ona być trochę wręcz przytłaczająca. Ale damy radę, tak sądzę przynajmniej. Hmm.
They're launching a huge attack on the enclave. Be ready.
Okej, czyli chcą zrobić duży atak na enklawę. I prawie nam się udało ich tutaj wybić. No nie, to, to miejsce już tracimy.
A power well has been destroyed.
Więc przyda się już przygotować obronę. I to w sumie jak najszybciej, ale... No, biliśmy ich tam dość mocno, więc będzie nam łatwiej też dzięki temu to obronić. Bo nie będą mogli uderzyć pełnią sił, tylko osłabionymi już siłami. Dobra, mamy trzech nomadów. Łuczników poślemy tutaj.
Just a few more seconds.
I jedziemy na spotkanie z nimi. Dobra, idą jeszcze osłabione wielkoludy.
Dobra, udało się. Wracamy tam wykończyć siły zwy-, zarażonych. Póki jeszcze możemy, oczywiście. Dobra, drugi tier nam się przyda.
Check. Nail them.
Tak samo studnia tutaj.
Wastebagons.
Dobra, jedna enklawa obroniona.
Reinforcements have arrived. The Enclave is safe.
Okej, nie musimy się o tą enklawę martwić.
The enemy withdraws. You have proven your worth.
Musimy iść dalej powoli. O, mamy teraz te dwie enklawy.
They haven't given up yet. They make for the northwest and southeast encampments.
W sumie możemy od razu skoczyć na następny tier.
Hurry there and defend them. I have faith in you. Beware, there might be strong enemy forces massing in the east.
I to powinno nam trochę pomóc.
Now you must protect two areas. Split your troops. Send your main group to the north and a smaller task force to the southeast.
Jasne, tylko się najpierw, nie wiem, przebijemy na południe? Nie wiem, taki szalony pomysł.
Head in.
Bo jak się przebijemy na południe, to będziemy mogli skupić się na przebiciu na północ.
Intercept.
Okej. Okay. Jeszcze nie mamy za bardzo energii, ale już możemy powoli przyzywać rzeczy tieru trzeciego. I powoli stawiamy mury.
Out of control. Run.
Studnie stąd się nam przydadzą.
Check. Intercept.
Dobra.
Sun Elves.
Wy zostaniecie tutaj, nomadzi przodem.
Head in.
Dobra, wypuścimy was, skoro chcecie wyjść. Nie wiem w sumie po co chcecie wyjść, ale wychodźcie. Dobra, a wy jedźcie już na północ. Choć tak jak myślałem, tu będzie kolejne obozowisko.
Raggedy men.
No dobra. Oj, ten szaman długo nie pożyje. Ale ci nomadzi chyba też nie za bardzo. Oczywiście, jeżeli nie damy im pomocy. Ała. To trochę oberwali. Dobra. Trzeba skończyć z nomadami
Sun elves.
i zacząć wystawiać inne jednostki.
Run.
Choć jeden nomad się jeszcze nam przyda. Dobry, sprawdzony ogr. I jeszcze jedna gladiatorka.
Check. Nail.
Okej, tu nas atakują wredziochy. Ale jakoś sobie poradzimy.
Sun elves. Swift.
Dobra, mamy jeszcze trochę złota i chodźmy jak najszybciej tutaj teraz. Te wieżyczki powinny przytrzymać te studnie i mamy tu monument na tier czwarty, co się nam przyda.
Wastelanders.
Dobra, mur postawiony w porę, bo już tutaj szli prze- przeciwnicy. No dobra, jeszcze jedna studnia i popatrzcie, ile już my zbieramy energii. To nam się na pewno przyda.
Out of control.
Dobra, podleczymy sobie trochę oddziały. I spróbujemy powoli już iść dalej do przodu.
Your forces are under attack.
A przynajmniej spróbujemy.
Sun elves. Quick, fellas.
Choć w sumie możemy poczekać na coś większego.
Corsair.
Okej, kolejna fala ataku.
Dobra, cofnijcie się, bo teraz zrobią boom. Dokładnie, zrobili boom, więc my idziemy dalej do przodu.
Fire.
Dobra, poślemy statek trochę głębiej.
A power well is under attack.
Dobra, jakoś to idzie.
Enemies lay siege to your base.
Z dużym naciskiem na jakość. Ale trochę powinno to ułatwić z odpieraniem ataków. A to najważniejsze. Okej, tu teraz atakują. A my możemy już używać jednostek czwartego tieru. Więc przyzwijmy kilka zabawek.
Come on, come on! Get them, big one!
No dobra, idziemy. Postaramy się im zniszczyć od razu bazę.
We've lost a unit in the southeast camp.
Co się tam dzieje? Aj, przebili się. Cholipka.
Your forces are under attack.
Sunstriders.
No dobra, atak trochę nie wypalił. Przynajmniej jeszcze. Ale to za chwilę naprawimy.
Corsair ready for booty!
Potrzeba nam tylko jeszcze trochę jednostek. A my mamy akurat czas i skąd brać surowce.
Sunstriders move out. Evil banditos of Spooky Doo.
Dobra, próbują się przebić. Ale popatrzcie, prawie już nie ma ataków na górę, tylko już są ataki na dół.
Your forces are under attack.
Czyli ten nasz szalony trochę atak na bazę daje jakieś rezultaty. No dobra, ruszajmy do przodu. Dobra, tu na razie jest spokój. Z dużym naciskiem na na razie. Dokończmy dzieło zniszczenia. I mamy jeszcze dwie minuty de facto dla siebie chyba.
Make ready for a major attack!
Oho, idą wielkoludy.
Watch out! Attack groups make for the northern and southeastern camps.
Dobra, nie udało im się. Wy się cofnijcie, podleczycie się trochę.
Corsair!
Guns loaded! On to Davy Jones's locker!
Dobra, to się trochę nie udało. Ale wyjdźcie się trochę podleczyć, wie moje wielkoludy.
Just a few more seconds.
Dobra. Za chwilę tutaj przyjdzie ten wielkolud. Więc zróbmy mu niespodziankę z artylerią. I coś tu pewnie za chwilę wyskoczy. Nie wiem tylko jeszcze co, ale coś wyskoczy. No i po wielkoludzie wroga. A my mamy no całkiem pokaźną gromadkę.
The humans are reinforcing the remaining camp.
Dobra, musimy załatwić tego ich przywódcę.
The refugees are safe. Now, on to the city. The city is free. You are worthy of the legends.
Spodziewałem się czegoś większego osobiście.
Let us pray humanity can restore hope to its former glory.
Ale udało nam się, to najważniejsze. Miasto Hope zostało uratowane. I będzie nas czekała niedługo kontynuacja kampanii, gdzie będziemy tym razem bronili bezpośrednio miasta Hope. Ale to już zrobimy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam was także na inne filmiki na moim kanale. Bawcie się dobrze, ja będę się żegnał. Na razie!